Święta Dziewico, łaski skarbnico, do nieba prowadź nas, Maryjo.
Ave Maria, witajcie dwudziestego ósmego października, już prawie koniec naszych odcinków Nigdy Dosyć serii o Maryi. Chciałbym odnieść się do wczorajszego odcinka, który bardzo późno poszedł. W ogóle yy, to wynikało z dwóch rzeczy, ponieważ przede wszystkim było dużo materiału i tak, tak jak wspominałem tam w tym odcinku, komputer ledwo co wyrabiał trzy godziny, to wszystko przerabiał biedny. Tutaj się tutaj stoi taki, ale że jest bardzo dzielny mimo wszystko, że jest już wiekowy, bo siedem lat ma, ale dzielnie pracuje dla Was. No i u nas są w Toruniu problemy z internetem. Nie mamy tutaj no, L T E w akademiku, nie wiadomo dlaczego, nikt nie ma z naszej sieci tutaj L T E i dla Was specjalnie jeździłem po całym Toruniu, żeby z telefonu to wysłać na YouTube'a. Wyobraźcie sobie, pół godziny i tak wrzucania było, bo to yy, trzy i pół giga ten film zajmował, więc potrzeba było wrzucenia. No i też w związku z tym on się pojawił dopiero dwudziesta druga trzydzieści, yy, a przerabiałem go dosyć długo. Dzisiaj myślę, że jest punktualnie, jak Pan Bóg pozwolił, bo tak yy, nagrywam go około południa, więc powinien być, powinien być na czas. Yy, mam nadzieję, że też tak jest. Yy, nie wiem, czy zobaczymy jeszcze, czy mi się uda jakoś, jakoś Wam wynagrodzić wczorajsze siedem wspaniałych, bo może niektórzy czekali na odcinek o spowiedzi. Jak tylko dam radę, to, to tylko to Wam nagram. Jak nie, to będzie normalnie w czwartek kolejny odcinek. Yy, I w ogóle zachęcam do tego, żeby ten film zobaczyć. Wiele osób nie zobaczyło z racji tego, że no dwudziestej drugiej trzydzieści, tak chyba, bo tak jakoś ten film wszedł na YouTube, to dosyć było późno dla niektórych, ale też on miał czterdzieści minut, no bo jednak opowiedzieć o wielu, kilku sanktuariach nawet zajmuje wiele z czasu. No można powiedzieć po prostu, że są, no ale to chyba też nie o to nam chodzi, żeby powiedzieć, że jakieś sanktuarium istnieje, tylko powiedzieć jakieś parę ciekawostek na ich temat. Dlatego ten odcinek, który zaczynamy, też pewnie ma już dużo minut, jak widzicie na końcu. Ten jeszcze dopiero widzę, że ma dwie minuty, ale pewnie jak się skończy nagrywanie, to będzie dużo więcej. Kilka sanktuariów, tak jak też wczoraj wyszło, nie wszystkie się da w Polsce sanktuaria maryjne, sanktuariów jest setki, można w ogóle zrobić by serię na cały rok o sanktuariach maryjnych w Polsce, myślę.
każde dokładnie omówić. Tam ktoś wspomniał w komentarzach na Facebooku, że jeszcze jakieś tam sanktuarium istnieje. No jest, istnieje pewnie też, nie? I tych sanktuariów jest dużo, dużo więcej. Samej naszej archidiecezji jest kilka sanktuariów maryjnych, więc można by o tym zrobić było serię, ale jak widzicie, nie da się wszystkiego. Dzisiaj będzie parę, mm, może niektóre też już nawiążemy, bo jeszcze Guadalupe się pojawi jeszcze raz, ale bardziej od strony sanktuaryjnej. Zresztą to sanktuarium warto poznać, bo jest bardzo y, szczególne. Powiemy sobie dzisiaj o Lourdes, o Guadalupe, będzie o Aparecidzie, y, będzie o Ostrej Bramie i Matka Boża z Akita. Y, jutro jest o Fatimie osobny odcinek, dlatego Fatimy dzisiaj nie poruszamy tutaj w tym odcinku. Tak jak wczoraj, może nawet dzisiaj będzie jeszcze więcej zdjęć, bo wczoraj było pojedyncze i tak to jest kupa roboty, jak się komputer tnie, to ciężko te zdjęcia dodawać. No, a też dłużej już by się to przerabiało jeszcze, więc chciałem jak najszybciej, żeby to do Was dotarło. Dzisiaj, ponieważ czasu mam trochę więcej, to tych zdjęć będzie też, myślę, że więcej tych sanktuariów, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. Zaczynamy więc kolejny odcinek Sanktuarium Matki Bożej w Lourdes. Ośrodek pielgrzymkowy poświęcony Matce Bożej z Lourdes znajduje się w mieście Lourdes, w południowo-zachodniej Francji, u podnóża Pirenejów. Teren ośrodka, zwany potocznie domeną, należy do Kościoła katolickiego, liczy pięćdziesiąt jeden hektarów i obejmuje aż dwadzieścia dwa obiekty kultu. Co roku sanktuarium odwiedza sześć milionów pielgrzymów, w tym sto tysięcy wolontariuszy i osiemdziesiąt tysięcy ludzi chorych. Z racji tego, że <clears throat> jest to sanktuarium szczególnie związane z chor- ludźmi chorymi. Objawienia. Tutaj właśnie jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku w pobliżu słynnej groty Massabielle, nie wiem jak się to czyta, Massabielle, nie znam francuskiego naprawdę, aż wstyd, ale no nie umiem. czternastoletniej Bernadetcie Soubirous objawiła się Matka Boża, przedstawiając się jej w miejscowym dialekcie Jestem, w miejscowym dialekcie, to ono też tak jak było, pamiętacie, wczoraj w Polsce było yy, mówione, że Maria powiedziała po polsku, powiedziała tam w tym dialekcie Jestem niepokalane poczęcie. Objawienia, których było w sumie osiemnaście, trwały do połowy lipca tego samego roku. W tym czasie dziewczynkę wielokrotnie przesłuchiwali przedstawiciele władzy świeckiej. Na początku tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku objawienia w Lourdes zostały uznane za prawdziwe, czyli niedługo całkiem, bo cztery lata później. Po uznaniu objawień i wykupieniu przez miejscową parafię groty wraz z przyległymi terenami rozpoczęto budowę pierwszego kościoła, który obecnie spełnia rolę krypty. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku w miejscu objawień w górnej części groty wzniesiono statuę Madonny z Lourdes, a dwa lata później rozpoczęto budowę monumentalnej neogotyckiej ba- bazyliki Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Świątynia ta nazywana bywa także Bazyliką Górną, gdyż usytuowana jest nad kryptą oraz trzecim kościołem na terenie sanktuarium, który wybudowano w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, Bazylika Różańcowa. Dokładny opis objawień można znaleźć na stronie sanctus kropka p l, gdzie Was serdecznie zapraszam. Teraz trochę na temat groty i źródła. Serce sanktuarium stanowi naznaczona obecnością Maryi grota Massabielle. Grota Massabielle, gdzie Bernadetta Soubirous doznawała objawień, jest bardzo prosta i surowa. Wnętrze groty nie jest ozdobione, chociaż umieszczono w niej prosty kamienny ołtarz i pulpit, żeby można było tu odprawiać mszę świętą. Ponad główną wnęką jest nisza, gdzie miały miejsce objawienia i na którym od czternastego, od czwartego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku umieszczona jest figura Matki Bożej z Lourdes, dłuta rzeźbiarza polskiego pochodzenia Józefa Fabisza. Chociaż to po polsku nie brzmi i nie pisze się, ale polskiego pochodzenia. Pięknie. Artyście podczas pracy trudno było ustalić wygląd pięknej pani. Żadna z pokazywanych Bernadecie reprodukcji obrazów nie odpowiadała temu, co dane jej było zobaczyć. Nie widząc innego sposobu, artysta poprosił dziewczynkę, żeby spróbowała uśmiechnąć się i popatrzeć w podobny sposób. Na piedestale wyryty jest napis yy, po polsku, yy, przeczytam może: jestem niepokalane poczęcie. Yy, jak wspominałem, francuskiego nie umiem. Codziennie wieczorem od groty wyrusza procesja ze świecami. I źródło. Źródło wody odkryte przez Bernadetę w grocie Massabielle istnieje nadal, jedynie zostało przesłonięte szklanym ekranem i podświetlone od dołu. Woda ze źródła została poddana chemicznej analizie przez niezależne laboratoria w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym i pięćdziesiątym dziewiątym roku. Nie odkryto w niej szczególnych leczniczych właściwości z medycznego punktu widzenia. Za przyczyną wody ze źródła już od pierwszych dni objawień następowały jednak cudowne uzdrowienia. Pierwszą uzdrowioną była Catherine Latapie, która pierwszego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku obmyła swoje chore ramię w źródełku. Tego czasu zarejestrowano ponad siedem tysięcy przypadków niewytłumaczalnego uzyskania zdrowia. siedemdziesiąt spośród nich Kościół uznał za cudowne, więc i tak już w ogóle siedemdziesiąt jest też yy, uznane za cudowne przez Kościół, a siedem tysięcy jest niewytłumaczalnych. I słowa Jana Pawła drugiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wydaje mi się, że w Lourdes jest obecna szczególna łaska. Posłanie jest proste i jasne, ale podstawowe. Zostało przekazane w sposób szczególnie silny, czysty i przejrzysty przez kilkunastoletnią dziewczynkę o duszy jasnej i odważnej. Znaki są proste. Wiatr, który przywodzi na myśl Ducha Świętego w dniu zesłania, woda oczyszczająca i dająca życie, światło, znak krzyża, modlitwa różańcowa. Od początku chrześcijanie wezwani są, by przybywali tu tłumnie całym Kościołem. Yy, Teraz powiemy sobie na temat yy, Bazyliki Matki Bożej w Guadalupe w Meksyku. Już mówiliśmy na temat samego obrazu. Teraz troszeczkę będzie jeszcze dokładnie, jak ten obraz powstał, taka dokładna ta legenda, tam już trochę wspominałem na ten temat, ale właśnie dzisiaj sobie troszeczkę o tym powiemy. Powiemy sobie o, o nawróceniach, które tam miały miejsce i bazylice z Guadalupe.
Jak tak. Najliczniej odwiedzanym sanktuarium maryjnym na świecie jest Guadalupe, położone w północnej części aglomeracji stolicy Meksyku, yy, Ciudad de Mexico. Nie wiem, jak się to czyta. Według niektórych danych odwiedza je nawet dwadzieścia milionów pielgrzymów rocznie. Jak głosi tradycja, dwunastego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku Matka Boża ukazała się Indianowi świętemu Juan Diego. Mówiła w jego ojczystym języku nahu-, Nahuatl. Ubrana była we wspaniały strój, w różową tunikę i błękitny płaszcz, opasana czarną wstęgą, co dla Azteków oznaczało, że była brzemienna. Zwróciła się ona do Juana Diego. Drogi synku, kocham cię. Jestem Maryja, zawsze dziewica, matka prawdziwego Boga, który daje życie i zachowuje życie. On jest twórcą wszech rzeczy, jest wszechobecny, jest Panem Boga, yy, jest Panem nieba i ziemi. Chcę mieć świątynię w miejscu, w którym okażę współczucie swemu ludowi i wszystkim ludziom, którzy szczerze proszą mnie o pomoc w swojej pracy i swoich smutkach. Tutaj zobaczę ich łzy, ale uspokoję ich i pocieszę. Idź teraz i powiedz biskupowi o wszystkim, co tu widziałeś i słyszałeś. I według legendy biskup Juan de Zumárraga, nie dowierzając relacjom Juan Diego, ukazaniu się Maryi na wzgórzu Tepeyac oraz jej życzeniu, by na nim została zbudowana świątynia ku jej czci, domagał się przekonującego dowodu potwierdzającego prawdziwość jego relacji. Maryja przyjęła to wezwanie i poleciła Diego przyjść następnego dnia, wspiąć się na wzgórze i zerwać kwitnące tam kwiaty. Kiedy to ten uczynił, Maryja sama ułożyła te kwiaty w wiązankę i ukrytą pod osłoną tilmy poleciła mu zanieść ją do biskupa. Kiedy Juan Diego zjawił się w rezydencji biskupa i odsłonił tilmę, kwiaty wypadły na podłogę, a na tilmie biskup ujrzał niezwykły obraz Maryi, przed którym upadł na kolana i ze łzami skruchy przepraszał Maryję za swe niedowierzanie. Ale w sumie dobrze, że nie dowierzał, mamy taki fajny obraz. Świadkami tego wydarzenia mieli być także tłumacz biskupa Juan González oraz biskup Santo Domingo Ramirez Afunelalal jako gość biskupa Zumarragi. Wizerunek ten zobaczyli także mieszkańcy obecni w rezydencji biskupa. Wkrótce dowiedzieli się o tym niezwykłym wydarzeniu mieszkańcy miasta, a z biegiem czasu coraz szersze rzesze Indian. Biskup zatrzymał ten wizerunek na tilmie u siebie w kaplicy domowej, a kilkanaście dni potem w uroczystej procesji przeniósł go do dwudziestego czwartego grudnia do kaplicy wybudowanej w pobliżu wzgórza Tepeyac, spełniając życzenie Maryi. Uznane bardzo szybko za prawdziwe, objawienie przyczyniło się do nawrócenia milionów Indian. I o tych nawróceniach. Największym cudem Maryi była pokojowa chrystianizacja meksykańskich Indian. Czas jej objawień był bardzo trudnym okresem ewangelizacji tych terenów. Pierwsze nawrócenia Azteków nastąpiły około tysiąc pięćset dwudziestego czwartego roku. Ochrzczeni stanowili jedną, jednak bardzo małą i nieliczącą się grupę. Do czasu inwazji konkwistadorów Aztekowie oddawali cześć słońcu i różnym bóstwom, pośród nich Quetzalcoatlowi w postaci pierzastego węża. Ciężka nazwa. Wierzyli, że trzeba ich karmić krwią i sercami ludzkich ofiar. Masakra w ogóle. Według relacji Maryja miała poprosić Juan Diego w jego ojczystym języku Nahuatl, aby nazywać jej wizerunek Święta Maryja z Guadalupe. Przypuszcza się, że Guadalupe jest przekręconym przez Hiszpanów słowem Coatlolope, które w Nahuatl znaczy ta, która depcze głowę węża. Super. To też w ogóle ciekawe też, że nawiązuje to, nie, że do tego węża i tak biblijnie bardzo. Gdy rozeszła się wieść o objawieniach, o niezwykłym obrazie i o tym, że Matka Boża zdeptała głowę węża, Indianie zrozumieli, że pokonała ona straszliwego boga Quetzalcoatla i pod wpływem objawień oraz wymowy obrazu Aztekowie masowo zaczęli przyjmować chrześcijaństwo. W ciągu zaledwie sześciu lat po objawieniach aż osiem milionów Indian przyjęło chrzest. Dało to początek ewangelizacji całej Ameryki Łacińskiej. To jest w ogóle też ciekawe, zobaczcie, oni się bali tego Boga i po prostu się, jak zobaczyli, że Maria go pokonała, no to ją pokochali. Zdeptała tamtego dziada. Bazylika Matki Bożej z Guadalupe. Króciutko. Bazylika mniejsza i Narodowe Sanktuarium Meksyku położone w północnej części miasta Meksyk. To miejsce zwane jest również La Villa de Guadalupe lub w bardziej popularnym znaczeniu po prostu La Villa, ponieważ posiada kilka kościołów i związanych z nimi budynków. Pierwszy kościół, który zbudowano na pamiątkę objawienia, był skromny, wykonano go z cegły suszonej na słońcu. Ze względu jednak na tłumy pielgrzymów kościół kilkakrotnie przebudowywano i powiększano w kolejnych stuleciach. Nowa bazylika została poświęcona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Znajduje się w niej oryginalna tilma lub płaszcz Juan Diego Cuauhtlatotzina, który trzyma <coughs> wizerunek Matki Bożej z Guadalupe. Tak jest. Yy... Tutaj można jeszcze sobie przypomnieć o tym Guadalupe, jeszcze więcej było ciekawostki z tym obrazem związane, ale to już było. Sanktuarium Matki Bożej Niepokalanego Poczęcia w Aparecida. Yy, To jest taki też dokument, w tym miejscu dokument powstał ważny, ale o tym sobie jeszcze powiemy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj tak coś tam było. Tak jest. Sanktuarium Matki Bożej w Aparecida jest drugim sanktuarium maryjnym najbardziej uczęszczanym na świecie. Samo miasto Aparecida de Nor- do Norte znajduje się w stanie São Paulo. Aparecida zwana jest maryjną stolicą Brazylii. Początki kultu Matki Bożej z Aparecidy sięgają osiemnastego wieku, kiedy to w drugiej połowie, tak, w tysiąc siedemset siedemnastym roku ludność zamieszkująca miejscowość Guaratinguetá została zawiadomiona o przyjeździe gubernatora stanu São Paulo i Minas Gerais. Na cześć tak dostojnego gościa zadecydowano przygotować ucztę z dań rybnych. Zadanie złowienia odpowiedniej ilości ryb powierzono trzem miejscowym rybakom. Byli to Domingos Garcia, Felipe Pedroso i João Alves.
Tym jednak mimo dużego doświadczenia nie udało się złowić żadnej ryby. Wiele razy rzucali sieci i za każdym razem wyciągali je puste, jak w Ewangelii. Kiedy zamierzali już wrócić do domów, nagle w sieci pojawiła się figurka bez głowy. Zarzucając na nowo sieci, wyłowili głowę, która, jak się okazało, pasowała do wyciągniętej wcześniej figurki tak dobrze, że złączyła się z nią nierozerwalnie. Kiedy kolejny raz rybacy rzucali sieci, wyłowili całe mnóstwo ryb. Udawny połów pobożni rybacy przypisali łasce, jaką uzyskali za przyczyną Matki Bożej, której figurkę wyciągnięto wcześniej. Wieść o niezwykłym wydarzeniu szybko biegła okolice. W ten oto prosty sposób rozpoczął się kult Matki Bożej z Aparecida. Początkowo figurkę umieszczono w domu Felipe Pedroso, jednak z czasem, kiedy zwiększyła się ilość pątników przyciągniętych licznymi łaskami, jakich dostępowali ci, którzy się przy niej modlili, w tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku rozpoczęto budowę kaplicy, a sto lat później jeszcze większego kościoła. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku naród brazylijski złożył hołd, hołd Matce Bożej z Aparecida. Było to uroczyste poświęcenie Brazylii Matce Bożej z Aparecida i ogłoszenie ją patronką tego kraju. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku rozpoczęto budowę nowej bazyliki. Olbrzymia bazylika Matki Bożej z Aparecida ma powierzchnię osiemnastu tysięcy metrów kwadratowych. Nie przesłyszeliście się, osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych. I może ona pomieścić czterysta pięćdziesiąt tysięcy wiernych, czterdzieści pięć tysięcy wiernych, czterdzieści pięć, nie czterysta pięćdziesiąt, osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych, czterdzieści pięć tysięcy wiernych. Jej wymiary oraz liczne napływający pątnicy sprawiają, że stała się drugą największą bazylice, bazyliką na świecie, zaraz po bazyliką Świętego Piotra w Rzymie. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym papież Jan Paweł drugi nadał jej tytuł bazyliki mniejszej. Tu nie chodzi o, o wielkość, tylko to jest ranga, tak? Bazyliki większe są w Rzymie, cztery. Mówiliśmy też o tym już przy Santa Maria Maggiore. A w dwa tysiące siódmym roku do Aparecida przybył Benedykt szesnasty, który otworzył tam piątą kongregację generalną episkopatów krajów Ameryki Łacińskiej, Karaibów. I tu powstał w dwa tysiące siódmym roku programowy dokument dla Kościoła w Ameryce Łacińskiej o ewangelizacji. W ogóle też ten dokument w Radio Fiat jako wspólnoty ewangelizujące w naszej archidiecezji kiedyś żeśmy analizowali, z tego co pamiętam. Bardzo ciekawe, naprawdę dużo ciekawych rzeczy, nie tylko dla Ameryki Łacińskiej, ale również dla całego Kościoła myślę, że warto poczytać. Ostra Brama. Miłosierdzie mieszka w wileńskiej Ostrej Bramie od stuleci w cudownym wizerunku Matki Bożej. W źródłach historycznych pierwsza wzmianka o Ostrej Bramie pochodzi z tysiąc pięćset czternastego roku. Obecnie Ostra Brama dla większości jest <clears throat> miejscem świętym, sanktuarium maryjnym. Jednakże kilka stuleci temu była to tylko jedna z dziewięciu bram miasta z basztą obronną i jako jedyna przetrwała do dziś. Już trochę o tym wspominaliśmy przy okazji obrazu.
Nazwa Ostra przyjęła się z racji usytuowania jej na południowym krańcu miasta, tworzących ostry klin. Na początku siedemnastego wieku na Ostrej Bramie w Wilnie został wystawiony obraz Matki Boskiej. Szczególny kult wizerunku rozpoczął się po najeździe moskiewskim na Wilno w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym zaś karmelici uzyskali od władz miasta pozwolenie na stałą opiekę nad obrazem i zbudowanie kaplicy nad Ostrą Bramą. Rzeczywiście jest taka nabudówka, to nie jest tylko, można tam rzeczywiście wejść. Nie jest dużo miejsca, ale jest całkiem sympatycznie. Z tym wydarzeniem kojarzony jest pierwszy cud dokonany przez Matkę Bożą Ostrobramską. Dziecko, które wypadło z drugiego piętra na bruk, ofiarowane przez rodziców opiece Matki Najświętszej, nie poniosło żadnej szkody. Świątynia spłonęła w tysiąc siedemset jedenastym roku, a już w roku następnym odbudowano ją jako murowaną. Według legendy obraz wyniósł z ognia młody zakonnik. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku zaś przy Ostrej Bramie miało miejsce starcie oddziału wojsk rosyjskich szturmujących Wilno z obrońcami miasta, powstańcami Jasińskiego. Podczas tych zajść ucierpiała kaplica i wizerunek. Uszkodzenia naprawiono w tym samym roku. W okresie zaborów w Bramie Ostrobramskiej oraz na ulicy pod nią miały miejsce patriotyczne manifestacje, szczególnie w czasach Powstania Styczniowego. Kult Matki Boskiej Ostrobramskiej stał się wówczas częścią polskiego ruchu niepodległościowego wymierzonego przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Po stłumieniu Powstania Styczniowego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku w obawie przed niepożądanymi reakcjami władz rosyjskich polski napis na frontonie kaplicy Matko Miłosierdzia, pod Twoją obroną uciekamy się zmieniono na łaciński Mater Misericordiae sub tuum praesidium confugimus. Tutaj widzicie, już po łacinie umiem, francusku nie. Kult Maryi Ostrobramskiej został spopularyzowany po wydaniu poematu pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Narrator w inwokacji utworu kieruje słowa do Matki Boskiej Ostrobramskiej, prosząc ją o łaskę powrotu emigrantów dla Pols- do Polski. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko od, do zdrowia przywróciłaś cudem, tak nas przywrócisz cudem na ojczyzny łono. Adam Mickiewicz z Wilnem był związany, tam też jest wiele miejsc z nim związanych, warto w ogóle Wilno zobaczyć, polecam serdecznie. I ostatnie sanktuarium dzisiaj, sanktuarium Matki Bożej w Akita. W niespełna pięćdziesiąt lat po Fatimie, który po, na którą się pochylimy, pochylimy jutro, bo to Fatima jest takim grubszym tematem, bo i są tajemnice fatimskie i, i jest e, sanktuarium i Matka Boża Fatimska, wszystko tam jest e, ważne.
W klasztorze sióstr służebnic Eucharystii położonym w trzystutysięcznym japońskim mieście Akita miało miejsce kolejne ważne objawienie Maryi. Prosta zakonnica otrzymała orędzie z trudnym do przyjęcia przez współczesny świat przesłaniem, bo przestrzegającym przed głębokim podziałem Kościoła katolickiego. Wpłynęło to na wieloletnią marginalizację zarówno samego orędzia z Akita, jak i znajdującego się w tym mieście sanktuarium maryjnego. Sanktuarium w Akita otrzymało certyfikat wiarygodności wydany przez najwyższy autorytet w Kościele katolickim. Agnes Katsuko Sasagawa przyszła na świat w rodzinie buddyjskiej. Zaraz się dowiem, kim była. Po nawróceniu wstąpiła do klasztoru i zajęła się nauczaniem katechizmu dzieci japońskich konwertytów. Wkrótce jednak zaczęła gwałtownie tracić słuch. Badania lekarskie stwierdzały, że jej kalectwo jest trwałe i nie ma szans wyleczenia. Jednocześnie pojawił się fenomen, którego nie zna nauka, mianowicie słuch wewnętrzny. Siostra Agnes otrzymała trzy orędzia Matki Najświętszej, przekazane jej właśnie w ten nowy sposób. Otrzymała też obietnicę całkowitego wyleczenia z głuchoty, które rzeczywiście nastąpiło po zakończeniu serii objawień. Maryja w swoim orędziu z Akita wezwała nas do uczestnictwa w misji miłosierdzia, misji Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Wiernym jego towarzyszem jest Maryja, Matka Kościoła. Jest to zadanie dla całego Kościoła w stosunku do świata dręczonego przez zło, szatana i ludzki grzech. Siostra Agnes miała krwawiącą rankę w kształcie krzyża na swojej lewej dłoni. W tym czasie na prawej dłoni drewnianej figurki dała się zauważyć podobna ranka. Po badaniach w medycznych laboratoriach uniwersyteckich stwierdzono, że była to krew ludzka. W gablotce za ołtarzem kaplicy są cztery waciki, którymi otarte były dłonie Matki Boskiej. Pod nimi napis, że zostały zbadane w laboratorium medycyny sądowej na Uniwersytecie Gifu, a oświadczenia laboratoryjne orzekły, że była to krew ludzka. Ciekawy jestem, bo nie ma tych informacji, jaką miała grupę krwi. Jak miałaby A B, to by się zgadzało też, że to pewnie Maryi, no bo Pan Jezus przyjął całe ciało z Maryi, no bo naturę ludzką przyjął od Maryi, więc no właśnie, pewnie miała taką samą grupę krwi jak Pan Jezus. Tuż obok znajduje się sto jeden mniejszych nieco wacików z datami oraz godzinami od dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, czyli całkowicie, zobaczcie, niedawno. Łzy, które spływały po policzkach Matki Bożej, figurki Matki Boskiej widziało również wielu wiernych z zewnątrz. Za każdym razem otarty płyn był sprawdzany laboratoryjnie i we wszystkich przypadkach orzeczenie lekarskie jednoznacznie stwierdzało, że to są łzy pochodzenia ludzkiego. Biskup Sochorio, Sohiro Ito w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku ogłosił oficjalnie, że objawienia w Akita mają charakter nadprzyrodzony i zezwolił na oddawanie czci Matki, Matce Boskiej z Akita.
To na tyle, kochani, dzisiaj. Dzisiaj kończymy ten odcinek, żeby troszeczkę był krótszy. Macie, jak chcecie jeszcze więcej posłuchać o Maryi, to macie wczorajszy odcinek o sanktuariach, osiem sanktuariów maryjnych i temat po koronacji obrazu Matki Bożej i jakie są też teologiczne tego uzasadnienia, więc zapraszam na wczorajszy odcinek. Jest tam więcej jeszcze informacji, które warto zobaczyć. Wiem, że wielu z Was nie miało okazji wczoraj. Wybaczcie, to naprawdę mam taki sprzęt, jaki mam. Może kiedyś się dorobię jakiegoś lepszego sprzętu, to będzie to szybciej chodziło. W każdym razie walczyłem jak tylko potrafiłem, żeby ten odcinek był jak najszybciej, no ale no nie przeskoczę komputera, który trzy godziny stwierdził, że będzie przerabiał i co mu zrobisz? Nie pogadasz, bo to komputer. W każdym razie trzymajcie się, dobrego wieczoru Wam życzę. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech Maryja Was strzeże, a jutro już Fatima, potem Medjugorje i potem świadectwo. Taki rozkład jazdy na te ostatnie dni października. Niech Was błogosławi więc Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Ave Maria, z Bogiem i pa.
Święta Dziewico, łaski skarbnico, do nieba prowadź nas, Maryjo.